Aż mu wyjebało oczy.
Dobra, papier kamień, kto drugi?
No.
Nikt.
3, 4, 3, 4, 3, 4, 1, 1, 0, 3, 4,
Do trzech. 3, 4. 1, 1, 1.
3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4,
A ja wam nie daję, kurwa, po wiadrze, nie?
Dwa.
3, 4, 3, 4,
2, 1, 1.
Pojebało was, że ja wam daję po wiadrze.
3, 4, 3, 3, 4, 3, 4, 3,
3. Ja tak. 1, 1.
Ej.
4, 3, 4.
Ja wam nie daję po wiadrze.
Ja ostatni.
On ostatni.
Ej, ja wam nie daję po wiadrze.
Dobra, ogarnij się, Wiciu.
Dobra, ogar stary, najebaliśmy się to dalej.
No nie.
<laughs> Razem się najebali, to dej.
Ale stary, tak nie działa. Kto wali drugi?
Ja.
Ja trzeci jestem.
Ja jestem czwarty.
No i kurwa w ogóle. NBA.
No jasne.
Ale jak ja walę, to nie nagrywasz, bo... No.
Ale nie nagrywaj mnie.
<laughs> Ziomek jest nagrywany od minuty i mówi: nie nagrywaj mnie.
Teraz se nagrywa, ale jak ja walę, to nie nagrywaj, bo jak ja walę, to stary...
Siema.
Zdradzasz taktyki.
I powiem wam jeszcze raz. Siema, z tej strony Wiaderkowe Świry i witamy na kanale YouTube.
Ta, zaraz będziemy witać snippety i nowych widzów. Strany chłopaka. No i usuwam to.
Ej! Jakby wiadro zleciało.